Zagubiony w lesie.
Welcome, folks, to day 13 of what some would say is my survival adventure.
Witajcie w 13. dniu mojego kursu sztuki przetrwania, który chwilami był dla mnie koszmarem, ale to już wiecie.
To me, in some parts, it has been a bit of a nightmare, but that's by the by. Anyway, yesterday we broke camp, which meant last night I had nowhere to stay.
Wczoraj zwinęliśmy obóz, więc nie miałem gdzie się podziać na noc.
Now, Brummie, that's him over there, my SAS survival guru, said, "Don't worry, Andy, I've got somewhere nice for you to stay."
Ale Brummie, ten gość tam, mój mistrz survivalu, powiedział: spoko, Andy, masz się gdzie schować.
I thought, lovely, 5-star hotel with swimming pool and jacuzzi.
Pomyślałem cudnie. Pięciogwiazdkowy hotel z basenem i jacuzzi.
It ended up being the back of the wagon.
Okazało się, że chodzi o tył samochodu.
Very, very, very cold indeed, but at least I didn't have earwigs coiled up my nose, so that was okay.
Było bardzo zimno, ale przynajmniej bez komarów, więc było nieźle.
Anyway, today we've driven to the seaside.
Dziś jesteśmy nad morzem, a Brummie jest jakiś skryty, co trochę mnie przeraża, bo domyślam się, że szykuje dla mnie kolejne tortury.
Now, he's being a bit cagey, which scares me a little bit because that means he's got some survival torture planned for me. Anyway, I can't stay here chatting. I've got to see what the great little one's got planned for me.
Dobra, nie mogę stać i gadać, bo muszę zobaczyć, co mnie czeka.
Back in a second.
Lecę.
Yeah, you've guessed it. Survival at sea.
Zgadliście? Przetrwanie na morzu.
So, Brummie, you've brought me onto a lifeboat. Why am I staying?
Powiesz mi, czemu jesteśmy na tej łodzi?
Right, what we're going to do today, we're lucky enough to go out with the lifeboat crew.
Jasne, mamy szczęście, bo to łódź ratunkowa, więc można będzie wypytać załogę
We're really going to pick their brains to see
Okay.
o rzeczy związane z przetrwaniem na morzu.
everything associated with survival at sea and aspects of being in the water.
Right, okay.
O przebywanie w wodzie.
Majority of the world is covered with water.
Większość naszej planety pokryta jest wodą.
Normally, it's a very, very friendly, nice environment.
Normalnie to bardzo miłe miejsce.
But suddenly a storm can come up
Sure.
Lecz nagle przychodzi burza i robi się strasznie.
and suddenly it turns horrendous, and it's probably one of the harshest environments to be in.
Bywa naprawdę niebezpiecznie.
And what we're going to look at is
Gotcha.
Być może przyjrzymy się także zdrowotnym aspektom nagłego zanurzenia się w wodzie.
maybe also some of the medical aspects associated with survival and immediate immersion into the waters.
Może porozmawiamy z lekarzem, który zawsze jest na takiej łodzi.
We'll have a look at maybe a talk with a doctor who the lifeboat crew
Zasadniczo spróbujemy wykorzystać ich wiedzę fachową.
Right.
normally goes out with them, and pick their brains basically, because if you've got local knowledge, that's where you want to get it from.
I może dowiemy się także, co robić, żeby zapobiec wypadkom.
We want to learn as much as
Right.
Bo lepiej zapobiegać niż leczyć.
we can about maybe things we can do to prevent an accident happening.
Because prevention is better than cure.
That's it. Of course it is.
Jasne.
Yeah, so that's what
And this is going
I pewnie
we are.
to result in me going in the water, isn't it?
wyląduję w wodzie. Być może.
Eventually, yeah, providing you're happy,
Spodoba ci się.
Yeah.
just so you get the feeling, we'll put you in the water and you can get the real feeling of what it's like to go overboard and into that water and do a self-rescue and be rescued.
Musisz poczuć, jak to jest znaleźć się za burtą i co to znaczy uratować się samemu lub zostać uratowanym.
Okay, I could be in safe hands.
Jestem w dobrych rękach, czekam.
Can't wait. Now this is Ray, he's the coxswain of this vessel.
A oto sternik naszej łodzi, Ray.
What's the name, sir, of this ship?
Co to za łódź?
This is an Arran class lifeboat.
To mogąca działać przy każdej pogodzie łódź ratownicza klasy Aran.
It's one of the fleet of offshore lifeboats, all-weather lifeboats, which belongs to the RNLI, which is the Royal National Lifeboat Institute.
Należymy do Królewskiej Flotylli Ratownictwa Brzegowego.
Mm-hmm.
Top speed is 18 knots, and the maximum duration on a search and rescue is about 12 hours.
Prędkość maksymalna 18 węzłów. Taka łódź może przebywać na morzu około 12 godzin.
12 hours. And the crew, how many crew do you have?
Jasne. A ilu ludzi liczy załoga?
We've got 20 crew altogether.
Wszystkich jest nas 20, większość to ochotnicy.
Most of the crews are volunteers, but at any one time, the maximum number of crew aboard the boat is 7.
Ale naraz na pokładzie może być maksymalnie 7 osób.
7.
That consists of a coxswain and a mechanic and 5 crew members.
Sternik, mechanik i 5 ratowników.
Gotcha. And I have to say, you'll not meet a more motley crew than what is on board this ship.
Jak widzę, zebrała się tu dość ciekawa ekipa.
I'll tell you. Okay, so we're out here at the moment.
A jaki jest stan morza?
How rough is it at the moment?
Kołysze dość mocno.
It seems quite rough.
Well, it probably does to you, but
<laughs>
Może dla ciebie.
it's
I mean, I'm holding on for dear life.
Będę walczył o życie.
not particularly rough. It's about force 4 to 5 on the Beaufort scale, so it's not too bad.
Jest 4, może 5 stopni w skali Beauforta. Czyli dość spokojnie.
Gotcha. And what's the worst weather you've ever been out so far in your experience?
A najgorsza pogoda, z jaką mieliście do czynienia?
Well, the worst weather we've been out in is about force 10, 11.
Było między 10 a 11 stopni, a wiatr osiągał w porywach 200 na godzinę.
We have had gusts of 108 mile an hour on one occasion, which was a standby for a barge which was working on a pipeline just offshore here, which had broken adrift,
Szliśmy na pomoc barce obsługującej rurociąg, która zerwała się z cumy i zaczęła dryfować.
Yeah.
and the crew couldn't get off, so we were stood by to possibly go and get them off.
Nie mieli tratw ratunkowych, więc musieliśmy zdjąć ich z pokładu.
Wow. And I gather that at gale force 10, 11, you would be flying about all over the place, yeah?
Przy 10 stopniach pewnie nieźle rzucało. To fakt, było bardzo ostro.
Yes, indeed you would. It would be extremely rough, very uncomfortable on the boat, but, you know, these are good boats.
Ale to doskonałe i bezpieczne łodzie.
They will look after you, as long as you look after the boat.
Sure.
Pod warunkiem, że się o nie dba.
Now, obviously, you get called out in all types of weather. So what can people do to help themselves?
Dostajecie wezwania przy różnej pogodzie. Jakie rady dalibyście ludziom?
Well, the best advice, really, I can give them would be to obviously get experience.
Najlepsza rada to zdobyć trochę doświadczenia.
It's like driving a car. You wouldn't just jump into a car and start driving it.
To tak jak z samochodem.
You're going to have lessons first.
Nie można od razu wsiąść i pojechać.
And this is something that people that own or buy boats don't actually do.
Najpierw trzeba się tego nauczyć. A ludzie, którzy kupują jachty, często o tym nie myślą.
They think that it might be a good plan to buy a boat, and they buy a boat, and the first trip out, they get themselves into trouble.
Uznają, że fajnie będzie kupić sobie łódkę i w czasie pierwszej wyprawy pakują się w kłopoty.
And then obviously we get called in to rescue them.
A potem wzywają nas,
So best advice is go and join one of the RYA classes, evening classes, go to a sailing school, learn to sail or motorboat, And probably join a yacht club, meet people that have been boating for a few years, people who would be prepared to take you out on their boat, and that way you'll gradually gain experience, and you'll also get a good idea of what particular boat that you might think that you want to buy.
żeby ich ratować. Moja rada. Niech zapiszą się na kurs. Są także wieczorowe. Niech nauczą się pływać żaglówką lub motorówką. Albo wstąpią do jacht klubu. Niech poznają ludzi, którzy pływają od paru lat, popływają z nimi i oswoją się ze wszystkim. Tak też można zdobyć doświadczenie. Dobrze jest także popytać w jacht klubie o łajbę, którą chce się kupić.
Sure, sure. So where are we going to at the moment?
Oczywiście. Możesz powiedzieć, dokąd płyniemy?
Because I know that Brummie's got a few surprises planned for me today.
Wiem, że Brummie przygotował dla mnie parę niespodzianek i że wy dwaj jesteście w zmowie.
I know that you two are in cahoots. I saw the secret handshake when you two met.
Widziałem, jak się witaliście.
It was very scary indeed, which means you two have got something very nasty planned for me.
To było naprawdę przerażające, bo oznacza, że zaplanowaliście dla mnie coś wstrętnego.
So whereabouts are we heading now?
No to dokąd płyniemy?
Well, I don't know about nasty. Well, we've just come out of Barry Harbour entrance, and we're about 2 miles to the east of it.
Nie słyszałem o niczym wstrętnym. Dopiero co wyszliśmy z basenu portowego w Barry, więc jesteśmy jakieś 2 mile od niego, w tak zwanej Zatoczce Sali.
We're in a place called Sully Bight or Sully Bay.
Okay, you two. I'm wearing this suit.
No dobra, włożyłem ten kombinezon, ale po co?
Why? You got me dressed like this.
Right, what we've got you dressed like this, it's actually called a dry bag or a dry suit.
To, co masz na sobie, to tak zwany suchy kombinezon.
All right.
And we've got you in it because if for any reason you have to abandon the craft, obviously you're only going to do that as a last resort,
A masz go na sobie, bo musisz opuścić pokład. Oczywiście takie rzeczy robi się w ostateczności.
Yeah.
then you've got this sort of equipment, warm stuff underneath, then this is what you get into.
Poza tym ciepłe ciuchy pod spodem. To dobry strój do wchodzenia do wody.
Gotcha.
But you're obviously only going to do that before you move into the raft, which Ray is going to tell us about.
Jasne. Dobrze. Oczywiście robi się to dopiero, gdy na wodzie jest już tratwa, o której opowie Ray.
Well, what sort of raft have we got today then, mate?
Co to za tratwa?
Well, we haven't got a life raft, I'm afraid, for you, but what we have got is the next best thing, which is a rubber dinghy.
Obawiam się, że nie mamy typowej tratwy ratunkowej, ale mamy prawie równie dobry gumowy ponton.
And for people that go sailing, it is a good idea to carry a rubber dinghy, preferably partly inflated, if
Dobrze jest mieć na pokładzie ponton, najlepiej częściowo nadmuchany.
Yeah.
they can, on deck. A couple of friends of mine from Newport Yacht Club, a little story.
Parę lat temu moi znajomi z jacht klubu w Newport wypłynęli po raz pierwszy na zupełnie nowej łodzi.
A couple of years ago, quite a few years ago now, bought a brand new boat.
Uderzył piorun i po 5 minutach obaj byli w wodzie.
They were on delivery with this boat.
Łódź zatonęła.
They had a lightning strike.
A oni byli w wodzie z gumowym pontonem, który musieli nadmuchać ustami.
Within 5 minutes, they were both in the water. The boat was gone, and they were in the water with a rubber dinghy, which they had, which was not inflated, and they had to blow the thing up by mouth.
Stracili łódź, ale nie stracili życia.
They lost the boat, they lost the prize, but they didn't lose their lives.
<laughs> So I take it then that I am now going to get into the dinghy, yeah?
Więc teraz mam wsiąść do pontonu?
That's correct. We're going to put you in the rubber dinghy.
Dokładnie. Chcemy, żebyś wszedł na ponton.
You see, these two are like the evil twins.
Spiskowcy zaplanowali to wszystko.
They've had this plan for months, I can just tell. You can stop smiling.
Możesz się nie śmiać?
Right, okay.
Idę.
You just hang on, don't go in the water.
Trzymaj się i nie skacz.
<laughs> Yeah, that's the last one you want.
No dobra, więc jak mam się tam dostać?
Okay, lads. How do I get in here then?
Right, well, one of the first things you don't want to be doing is jumping in.
Najgorszą rzeczą, jaką można zrobić, jest skakanie.
All right.
Do you reckon why?
A dlaczego?
I might bounce back out again.
Bo mogę się odbić od wody.
Or you might go straight through the
Pójść na dno.
Yeah, they won't be happy about that, will they?
bottom, mightn't you?
Byłoby kiepsko.
Okay.
Right, so what do I do then? Just climb through.
No to co mam zrobić tędy?
Over the top.
Over the top, making sure you're holding on all the time.
Przejdź przez reling i mocno się trzymaj.
And make sure at that stage when you're getting in, you probably take some other equipment with you.
Na tym etapie dobrze jest mieć ze sobą trochę sprzętu.
Right. Like what?
Mianowicie, co powinienem mieć?
What should I take with me?
Something called a grab bag, which is just a bag which you've got made up, preferably
Tak zwany zestaw ratowniczy. To każdy może sobie przygotować, najlepiej w wodoodpornym opakowaniu.
something that's waterproof. It'll have flares, day and night capability, some water, a VHF, portable VHF, so you can contact Coast Guards, emergency services.
Powinny w nim być race sygnalizacyjne, dzienne i nocne, trochę wody i krótkofalówka, żeby wezwać służby ratownicze.
Would you pack emergency rations in here as well?
A coś do jedzenia?
You can do, but obviously you have a limit to what you can actually grab.
Można, ale nie wszystko da się spakować. To zestaw ratunkowy,
That's why it's called a grab bag. What you can grab off the boat and take with you.
Gotcha.
który zabierasz schodząc z pokładu.
Right, where's the chocolate? Where's the chocolate?
A gdzie czekolada?
Right, okay, right. Is that it?
To wszystko? Mogę już wracać?
Can I get out now?
We've got no chocolate in for you.
Nie mamy dla ciebie czekolady i chcemy trochę utrudnić ci życie.
Now we're going to make life more difficult for you.
You can see it in their eyes, they've actually planned.
Widzę w ich oczach. To spiskowcy. Zagubiony w lesie.
Welcome back, folks. We're a couple of miles out to sea.
Witajcie po przerwie.
I'm still on board with the Barry Island Lifeboat crew.
Jesteśmy parę mil od brzegu na pokładzie łodzi ratowniczej.
The rain has stopped, but there's a weird chill in the air.
Przestało padać, ale wieje zimny wiatr.
And here is Ray, the coxswain.
To sternik Ray i Brummie, którego znacie.
This is Barry, as you know. These are the evil freaks.
Cholerni spiskowcy.
They've been giggling and laughing all day, which can only mean one thing.
Przez cały dzień chichoczą, co może znaczyć tylko jedno – dostanę w kość.
Paying for me. So, lads, what's next?
Więc panowie, co dalej?
What's next is the fact that you're going to go in the water.
Zaraz wskoczysz do wody, ale najpierw kilka rad.
Before you go in, you're going to need to put this on.
Right, okay.
Now, different ways
Najpierw sposób skakania do wody.
here now of getting in the water.
Yeah.
And the life belt that you've got on, the jacket that you've got on there.
Masz na sobie kamizelkę ratunkową.
Type you've got there has got straps under the legs, hasn't it?
Ten model ma paski udowe, prawda?
Yeah.
Yeah? So if you can imagine, if you stepped off a boat, especially if it was a high boat,
Teraz sobie wyobraź, że skaczesz z pokładu, zwłaszcza z dużej wysokości.
Yeah.
big tanker or something, or a ferry, and you hit the water, if you've got something like I've got on, the thing could come up and hit you in the face, couldn't it?
Na przykład z tankowca albo z promu. Uderzasz w wodę. Jeśli masz taką kamizelkę,
Right.
So what you've got to be doing is holding the thing together.
jest moja. Przód podwija się w górę i uderza ci się w twarz, tak?
Right, okay.
You can even hold your nose as you go in.
Right.
Więc trzeba się złapać w ten sposób.
Don't dive in, feet
<laughs>
Dobrze jest też zatkać nos.
first. Right. Yeah, step off, feet first. As you hit the water, you can imagine it's going to be cold, yeah?
Poza tym skaczesz na nogi. A więc na nogi.
Okay.
And your body's going to have a little bit of a shock.
Kiedy wpadasz do wody, robi ci się zimno, tak?
So the first thing you want to do is just slow down.
Twój organizm może być w szoku, a więc pierwsza rzecz to się uspokoić.
Right. Yeah,
Any
A twoje rady, Ray?
collect yourself.
other advice, Ray?
Jakieś światełko nadziei, bo na razie mam same złe przeczucia.
Any other lights of joy you want to tell me about? I mean, he's been all doom and gloom at the moment.
Sure.
Jasne.
Thing to do is to try to relax.
Trzeba się odprężyć, choć wiadomo, że to trudne, bo właśnie straciłeś łódź.
I know it's difficult. You've just lost the boat, perhaps. You're in the water. Don't swim around and thrash about. Save your energy and wait for someone to come and get you.
Jesteś w wodzie, więc się nie miotaj. Oszczędzaj siły i czekaj, aż ktoś po ciebie przypłynie.
Right.
Dobra.
Just try to contain yourself.
Opanuj się i oszczędzaj siły.
Save your strength.
Okay.
It's no good hitting the water thinking that's right, I'm going to strike out for land,
Nie jest dobrze skakać do wody z zamiarem dotarcia do brzegu.
Yeah, right.
right? Because you're just wasting energy.
To strata energii.
Gotcha.
Just try and stay where you are to begin with.
Another good point As well as if you've got a coat with a hood on it, pull the hood over and try to keep the spray.
Dobrze jest mieć na sobie ubranie z kapturem. Zakładasz go, żeby osłonić głowę przed wodą, szczególnie jeśli fala jest
If it's rough, there'll be a lot of spray,
Right.
wysoka.
and people have drowned, just from that, drowning.
Z wyziębienia można umrzeć. W ten sposób się przed tym chronisz.
Gotcha. Oh, well, thanks, lads, for your words of encouragement.
Super.
Right, so I'm
Dzięki za słowa otuchy, idę.
Okay, we're going over
Dobra,
jumping off the high end,
from down here.
skaczesz stąd.
Yeah.
This is, you know, I'm sure this wasn't in my contract.
Tego nie było w moim kontrakcie, na pewno.
I mean, I'm sure this wasn't.
Get okay,
Right.
Jesteś gotów?
Wait till I speak to my manager. Right, okay.
Pogadam z moim agentem. To już teraz?
This is it then, is it?
Tak.
Yeah, now just be aware, I mean, we've got the boats about ready for you, so you're perfectly safe.
Teraz uważaj. Mamy ponton, więc jesteś zupełnie bezpieczny.
Perfectly safe. This is going to be so cold, isn't it?
Cudownie.
One arm across your chest, one on your nose.
Będzie bardzo zimno? Jedna ręka na ramieniu.
Right.
That's it.
If I see any fins out there, if I see anything, I mean, I'm out, right?
Druga na nosie. A jeśli zobaczę jakieś płetwy, wtedy będzie po mnie.
On the count of three.
Skaczesz na 3.
On the count of three.
1, 2, yeah.
1, 2, 3.
Don't panic.
Bez paniki.
Oh!
How do you feel?
Jak się czujesz?
Surprisingly, good, salty, very warm, it is quite warm.
Zadziwiająco dobrze.
The suit keeps you dry. The only thing that's cold is my face and my hands.
Czuję sól na ustach, ale jest mi ciepło. Jestem suchy.
Why do you think your hands and your face are colder?
Zimno mi tylko w twarz i w dłonie. Dlaczego twarz i dłonie są chłodniejsze?
The wind coming off, yeah.
That's exactly it. You get the wind chill coming in, and that's the bad thing.
Wiatr, dokładnie. To wychłodzenie od wiatru.
That's the killer.
Może być zabójcze, jeśli nie odwrócisz się tyłem do wiatru, zaczniesz drętwieć.
Keep exercising them. You kept them still, then they'd start to lose it.
It's amazing because as well as the life jacket being buoyant, the suit's got like bits of air trapped in it.
Niesamowite. Nie tylko kamizelka unosi mnie na wodzie.
I presume that's just all the air.
W kombinezonie też jest powietrze.
And can you feel what's happening to you now?
Zauważyłeś, co się dzieje?
The distance between you and I is getting greater.
Jesteś coraz dalej. Dlaczego?
What's happening?
<laughs> Either the current's got me or the shark's got my leg.
Wlecze mnie prąd albo rekin.
One of
Right, exactly. You're in a current.
Znosi cię prąd.
Now, if you know you're in a current, you know the shipping ways and all the rest of it, then stay with it.
Jeśli znasz szlaki żeglugowe, jesteś w prądzie, to w nim zostań, bo wiesz, dokąd cię zaniesie.
You know where it's taking you, rather than fight it and try and swim against it.
To lepsze niż starać się płynąć pod prąd.
<laughs> oh, I'm going to be talking.
The other tip, we haven't got a problem here now, but can you imagine if you'd gone overboard
Yeah.
Wyobraź sobie, że zeskoczyłeś z pokładu.
and a ship that was on fire?
Łodzi, która się pali.
You've got oil and everything that's out
Wszędzie wokół pali się ropa i tak dalej.
Yeah.
around here. Where are you going to go in?
W którą stronę płyniesz?
Upwind or downwind?
Z wiatrem czy pod wiatr?
It's like an exam, this in the middle.
Pod wiatr.
Upwind. Upwind.
Exactly.
Dobrze, zgadłem.
Ah, I got it right.
Because if you're upwind, all the oil and the flames are going to go downwind, and you don't want to be amongst that, do you?
Dlatego, że płomienie idą z wiatrem. A lepiej nie znaleźć się w ogniu.
What about if I jumped in like you lot were to come in and join me?
A jeśli jestem w wodzie i dołączą do mnie inni, mamy się trzymać razem, czy...
Would you try stick together or just...
Right, what you want to do to begin with is keep it a group.
Najlepiej trzymać się w grupie. Lepiej zostać razem.
Try to stay together, much better. Give yourselves extra support, give each other support.
Dajecie sobie nawzajem wsparcie i opiekę.
If there's aircraft coming over you, it's easy to see you then, isn't it?
Grupę łatwiej zauważyć z samolotu, prawda?
Or Easier.
Yeah.
And you give each other moral support, stick together, paddle together, give you that bit more stability and warmth.
Poza tym dajecie sobie wsparcie psychiczne. Razem łatwiej utrzymać ciepło.
And use my whistle, yeah?
Mogę skorzystać z gwizdka?
Good advice, that.
You've got the whistle.
Słusznie.
If you blow that, you'll find that across water, it travels an awful long way.
Masz swój gwizdek. Jego dźwięk niesie się nad wodą na sporą odległość.
And if you're in the mist or the fog, bad weather, it still travels.
A gdy jest mgła lub pada deszcz, to jeszcze dalej.
And in fact, in the mist, it travels even further. Can be heard a long way away.
Słychać go naprawdę daleko.
I've noticed that you're getting slightly further away.
Wy też jesteście coraz dalej.
Well, just turn on your back and kick towards us.
To odwróć się na plecy i płyń do nas.
I'll race you back.
Zaraz was dogonię.
Yeah. Back it.
It's 15 stone of pure muscle, lads. Go on. Give it some, lads.
To 100 kilo samych mięśni, więc dajcie z siebie wszystko.
Give it some.
All right, mate?
W porządku?
You're my hero.
Jasne.
Champion. Okay, lads. I've dried myself off.
No dobra.
Thank you very much for that little experiment.
To było niezapomniane przeżycie.
What's next?
Co teraz?
Right, next thing is, you've got your ordinary clothes on, yeah?
Teraz masz na sobie zwykłe ciuchy.
Yeah?
We're going to put you back in the water to see the difference between going in a dry bag, going in with ordinary clothing.
I zaraz wrócisz w nich do wody, żeby poczuć różnicę między kombinezonem a normalną odzieżą.
I'll tell you what the difference is going to be. I'm going to get wet.
Ja wiem.
I'm going to get really cold.
Będzie mi bardzo mokro i bardzo zimno.
That's why we've said to you, put on lots of different layers.
Dlatego kazaliśmy ci włożyć kilka warstw ciuchów.
I thought you were just being caring and loving. I should have known from you two.
The reason you've got these layers on is because cotton and wool are good stuff, like your woolly hat.
Patrzcie, jacy oni troskliwi. Nic z tych rzeczy, powód jest prosty. Bawełna i wełna, jak twoja czapka,
Yeah.
A lot of heat lost through the head.
a przez głowę tracisz mnóstwo ciepła.
Yeah.
So keep all that in, and the layers will keep him together nicely.
A więc więcej warstw,
Yeah, go in the water with many clothes. If you know you're going to go in,
tym jest cieplej.
Yeah.
try and get as many clothes on as you can.
Jeśli wiesz, że masz skakać do wody, włóż na siebie jak najwięcej warstw odzieży.
So if you've got time while the ship is sinking, put as many as you can.
Yeah. As many things on as you
Jeśli będzie na to czas, jak najwięcej warstw,
Grab whatever you can.
Yeah.
Same principle as before.
ile się da. Wiesz wszystko.
If there's a little bag of survival bits and pieces, take it with you.
I tak jak poprzednio, jeśli masz zestaw ratunkowy, weź go. Jeśli znajdziesz coś, co pływa, coś, czego się będziesz mógł trzymać, też to weź.
If you can find anything, a life belt, anything, throw it in, something to hang on to.
Mogą to być nawet spodnie, z których zrobisz pływak.
If you can't, maybe the other pair of trousers or something you had to make to a life, like when we went over the river.
Tak jak na rzece.
All right.
Similar thing.
Albo bańka po oleju.
All those kitchens, right.
Okay.
It's going to be cold, isn't it?
Będzie zimno?
It's going to be a little colder than it was last time, mate.
It is, yep.
Tak, dużo bardziej niż przed chwilą.
Put it that way.
<laughs>
So what you want to be looking at, yeah, is the shock factor
Oh, yeah.
O czym masz pamiętać?
again, exactly the same as before.
Szok po skoku będzie taki sam jak poprzednio.
You're going to want to intake breath as soon as you hit the water, because it's going to be really cold, or quite cold for you.
Zaraz po skoku weź głęboki wdech, bo będzie dość zimno.
Right.
Not that, it's not, well, I say quite
Quite cold.
Dość zimno.
cold because it's not that cold at this time of the year.
Dość zimno jak na tę porę roku.
It's not the Caribbean, though, is it?
To nie Karaiby, co? To fakt.
It's not quite the Caribbean, no.
<laughs> Oh, this is really going to hurt.
Już się boję.
Look, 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 the entire crew have lined up to see this. Right.
Widzicie? Cała załoga przyszła to zobaczyć.
Right, when you're ready again,
This is going to really hurt.
Świetnie. Kiedy będziesz gotów?
This is really going to hurt.
Będzie bolało? Liczysz?
your count.
Oh.
Psych up.
I am.
One.
Śmiało.
2, 3.
Well done, well done.
Jasne.
Now relax again.
Dobrze.
Wring your hat out.
Odpręż się. Włóż czapkę.
Put it back on your head.
To zapobiegnie utracie ciepła.
That'll save some of the heat. Now then, just kick yourself.
Zacznij się ruszać.
How do you feel now?
Ah! Cold!
Just relax.
Co czujesz? Zimno, spokojnie.
The water you're in now, you've normally in this time of year got about 90 minutes.
O tej porze roku da się wytrzymać około 90 minut.
20 minutes.
Ile?
90 minutes.
Półtorej godziny.
In winter, it'll cut down to 30.
Zimą tylko 30.
So keep yourself moving, but not too much.
Do you know what's not really helpful, right? Is I'm here in the freezing cold ocean and the entire crew line up laughing, watching me star stage and screen, Andy Collins, getting very wet.
Więc lepiej się ruszaj, ale nie szalej. Wiecie, co mnie deprymuje? Ja tu marznę na środku oceanu, a cała załoga stoi i się śmieje. Uwaga, gwiazda ekranu Andy Collins na mokro.
That's it. Well, water is wet.
Cóż, woda jest mokra.
What you've got to think about now is
Thank you, Bob.
Dzięki.
how long you're going to survive in it.
So what's the first signs when the water starts taking control?
Jak długo wytrzymasz? Zawsze są jakieś pierwsze oznaki, że zaczyna być źle.
What's the first signs of you losing
Halucynacje?
You're going to
it and starting to collapse?
Zaczynam drętwieć.
start getting disorientated.
Dezorientacja.
Yeah?
The heat is going to be lost out of your body.
Zaczynasz tracić ciepło.
Start getting confused. Might even get angry.
Zaczynasz się gubić, możesz nawet czuć złość.
You might even make irrational decisions and start thrashing about.
Nie jesteś w stanie podejmować racjonalnych decyzji.
I think I'm losing it, 'cause I starting to think you're quite attractive, Brum.
Chyba się zaczyna.
That's definitely a sign I'm losing it.
I'll have to find something else for you to do.
Jesteś całkiem przystojny, Brami. To na pewno pierwsze objawy.
It helps in situations like this, if you haven't got a faith, to think of some nice things.
Lepiej zmień płytę. W takich sytuacjach, jeśli jest się
Think of some nice things.
Yeah?
niewierzącym, dobrze jest myśleć o czymś innym.
Focus on something good.
O czymś miłym?
All I can think about is one squirrel.
Tak. Myśl o czymś miłym. Pieczona wiewiórka.
I'll arrange that for tomorrow night's meal.
Załatwię ci jutro na kolację.
No. Oh, this is so cold.
Ale zimno.
Think of nice things.
Just kick nice and gently, don't overdo it.
Spokojnie, nie szalej.
Cup of cocoa.
Well done.
A warm bath.
Może gruby płaszcz.
A shave.
Well done.
Oh. Come in, lads, the water's lovely. <laughs> Oh.
Ciepła kąpiel.
Oh. Hello, come here.
Well done.
Oh.
Now, how you feeling?
Oh. Oh.
Well done.
Oh.
Okay, pull him in.
Well done, Andy.
Now, this is Steve Jones. Now, as well as being the doctor on board the lifeboat, he's also our GP in Barry.
A to Steven Jones, lekarz pokładowy i lekarz pierwszego kontaktu w Barry.
That's right, isn't it? That's right then. How long would I have lasted out there, mate?
Dokładnie.
Well, today, probably about an hour and a half, and you're a fit guy.
Jak długo bym wytrzymał? Dziś około półtorej godziny. Zimą znacznie krócej.
In the wintertime, it would have been a lot less than that.
Gotcha. Now, why wrap me up in this?
Czemu jestem w tym?
Why not just dump me in a hot bath?
Nie lepsza ciepła kąpiel?
Well, you might think that warming you up quickly would be the best thing, but that would be positively the worst thing that we could do for you, because what would happen is the blood would be taken away from your vital organs, the brain, the heart, and other vital organs like the kidneys, and would have been Would go straight to your skin,
Może to dziwne, lecz szybkie ogrzanie ciała to najgorsza rzecz, jaką można zrobić. Krew odpłynęłaby z najważniejszych narządów. Z mózgu, serca, nerek itd. Do skóry.
Right.
and it would cause you to go into shock and could possibly kill you.
Co wywołałoby wstrząs i prawdopodobnie zgon.
So what do we do here then? I've got this, like, this silver stuff, haven't I, here?
A po co mi ta srebrna folia?
We're trying to insulate you.
To izolacja pomagająca utrzymać ciepłotę ciała.
We're trying to maintain your own body's heat. If you've been in the water a
Right.
Gdybyś był w wodzie dłużej, twoja temperatura byłaby naprawdę niska.
long time, your core temperature would have gone very, very cold indeed. But fortunately, you weren't in the water for very long today.
Na szczęście byłeś w niej krótko.
Right.
But even so, you were feeling cold when you came in, and
A i tak zmarzłeś.
Yeah.
by wrapping you up like this, we're letting your body heat up gradually and preventing heat loss.
W ten sposób rozgrzewasz się stopniowo. Powoli i naturalnie.
Gotcha. Gotcha.
So it's come in slowly and more natural.
Jeśli długo marzłeś,
Right.
If you've got cold over a long period of
to musisz rozgrzewać się bardzo powoli.
Yeah.
time, then we need to warm you up slower and slower and slower.
Slower. What happens if you haven't got any blanket?
A co, gdy nie ma koca?
I mean, you know, you find...
All right? If you haven't, we've got people here,
Jak nie ma koca, to są ludzie.
Yeah.
right? We cuddle up.
Jasne.
Body heat will help.
Można się przytulić i ogrzać. Poza tym jest mnóstwo innych rzeczy.
Anything else, everybody else is here.
Yeah.
We've all got clothing.
Na przykład ciuchy.
We take ours off.
Możemy je zdjąć i cię okryć.
We don't need it. You do. Look after the patient.
Right. And how long have you been a doctor on board this, doing this?
Od jak dawna pływasz?
Oh, I'm the new boy.
Od
I've got the
Oh, you're the new boy,
roku.
brand new
yeah?
Ale jesteś
uniform.
Well, but you're a fully qualified doctor, yeah?
lekarzem? Wiesz, często bolą mnie plecy.
Yeah. But I've got a bit of trouble in my back.
Nie zobaczyłbyś, co to może być?
You can have a look. It's not the cold I'm worried about, it's the back.
Dziękujemy za pomoc Królewskiej Flotylli Ratownictwa Brzegowego w Barry. Opracowanie wersji polskiej Studio Kompany. Tekst Krzysztof Jakub Słaniewski. Czytał Jan Czernielewski.